Dla mnie to wszystko jest nowe, bo mnie wciągnęła do spotkań z wami moja żona w związku z tym, że chcieliśmy lepiej wychować syna. I, i tak powolutku, powolutku na różne sposoby się przekonuję, jak, jak, jak dobrą drogę wszedłem osobiście. Raz mogę być z Martą, raz jestem sam, ale zobaczcie, zaczynaliśmy te spotkania w gronie czterdziestu około osób i kończymy w gronie czterdziestu osób. Nikt się nie wykruszył, prawda? Ja tam napisałem, że się czuję lekki i odświeżony, nie? Że tak, kurczę, ja się, ja się czuję po tych sześciu dniach dzięki wam, dzięki całej masie tych czterdziestu osób. Serdecznie wam dziękuję, państwu Werwińskim, panu, panu, który tłumaczył. Ja się czuję, jakbym, jakbym wstał od konfesjonału, wyobraźcie sobie? Jakbym się oczyścił. Ja nie potrafię, ale muszę wam to powiedzieć. Ja jestem skrytym człowiekiem, siedzę w ciemności, nie? Tam się śmieją ze mnie na grupce. Ale powiem wam, że czuję się tak, jakbym właśnie dostał rozgrzeszenie, wstał i, i kurczę, i się poczuł czysty i odświeżony. Chciałem wam to powiedzieć i za to podziękować serdecznie. To tyle.
Mhm.
I czekam na następne tego rodzaju spotkania, naprawdę. Czekamy razem z moją żoną. Przynajmniej.
Mhm.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Beatka, poproszę.
Tak, ja sobie zanotowałam, <laughs> tylko w zeszycie i, i chciałam powiedzieć, że ja myślę, że w pewnym sensie, jeśli chodzi o mnie, to te spotkania tak jakby na nowo ugruntowały i usystematowały również moją wiarę w Jezusa Chrystusa. To jest jakby pewnego rodzaju odnowienie, które, która nabrała innej jakości i tak, w takim głęboksz-, głębszym wymiarze. To, to, to. A czego się nauczyłam? No to, to tutaj tak króciutko, kim byli Żydzi, skąd pochodzili, <laughs> bardzo to było ciekawe.
<clears throat> Dzięki tym spotkaniom bo zobaczyłam, jak ważna jest regularność czytania Słowa Bożego. Te spotkanie dało mi też taką możliwość regularnego czytania, ale też modlitwy, bo ja przez ostatni czas bardzo właśnie tak sobie ciągle myślałam, chodząc bardzo późno spać, że Boże kochany, ja w ogóle nie czytam Słowa Bożego. I tutaj nagle właśnie gdzieś była taka możliwość, że ten maraton, że się zapisałam i on mnie bardzo mobilizował do tego, żeby usiąść z tym Pismem Świętym i to czytać. Ja jestem bardzo za to wdzięczna. Myślę, że to jest u mnie takie, bo ja nigdy nie miałam czasu na to, nie? Godzina dwudziesta pierwsza, no to sprzątanie i tak dalej. Po prostu zaczynałam żyć i dwudziesta trzecia po prostu padałam na twarz, nie? A teraz musiałam, ciężkie to było dla mnie, żeby odstawić to wszystko i zrobić coś, co w pierwszym momencie sobie pomyślałam, Boże, jaka to jest strata czasu. Ile ja bym mogła zrobić w tym czasie, nie?
No i a okazało się, że jestem w stanie zorganizować się tak, że do dwudziestej trzydzieści jestem w stanie to ogarnąć. To po pierwsze. Po drugie, spotkania te pokazały mi, jak ja bardzo potrzebuję wspólnoty, w której, z którą mogłabym czytać Słowo Boże. Bo ym, wnioski, które osoby z mojej grupy, z mojego pokoju y, wyciągały, te świadectwa, które dawały, to były tak głębokie przemyślenia, że no, było mi nawet wstyd, że ja jakby nie widzę tego, co oni potrafią odczytać z tego tekstu. I właśnie to jakby wzbudziło we mnie taką tęsknotę do, do uczestnictwa w ogóle takiego długotrwałego w jakimś kręgu biblijnym. No, dziękuję wam.
Ja również dziękuję i chciałam powiedzieć, że mam w sobie ogromną wdzięczność za tę możliwość. Jeszcze chciałam powiedzieć Wam o tym, że przed którymś ze spotkań czytałam też dzieciom właśnie ten list do Galatów i mój ośmioletni syn mówi, yy, mówi, mamo, yy, wiesz co, mówi ten, yy, lubię tego Pawła, lubię go. Lubię go, wiesz, on mówi, on mówi jak taki prawdziwy mężczyzna. I ja wiem, że mi to zostanie w głowie to, co on powiedział i, i wiem, że jeszcze ten list będę im czytać, bo właściwie to częściej Ewangelię się czyta i psalmy, a li, właśnie list jakoś tak nie, niekoniecznie. Dlatego za to też dziękuję i cieszę się. I za każde słowo.
Ja chciałabym powiedzieć, że ja z wielką pokorą cały czas nasłuchiwałam głębokości słowa, które tutaj przed nami przez tyle dni się przetaczało. Obserwowałam właśnie moją reakcję na te zagadnienia i powiem, że bardzo dużo rzeczy będę chciała też wykorzystać w moim życiu. Dużo to było takich podpowiedzi, a dzisiejsza ta sesja, ja sobie wypisałam trzynaście poleceń i na pewno niektóre z nich, ho, ho, jeszcze mam do głębokiego przemyślenia i wykonywania. Także no bardzo, bardzo tutaj jestem no, zachwycona i prowadzącymi, i, i waszym czasem, i oddaniem dla, dla naszego rozumienia rzeczy, i wdzięczność, i Bóg zapłać, i wszystko co najlepsze <laughs> z Bogiem.